Hej! Chciałam Wam podziękować bardzo za wbicie 40 subskrypcji na tym kanale. Ze względu na to postanowiłam, że nagram Wam i pokażę Wam wszystkie rzeczy, jakie ma mój chomik, czyli kulka. Więc zaczynajmy. Jej klatka to Alaska 80 cm, ale to już Wam ostatnio pokazywałam tą klatkę. To jest oczywiście miseczki, kołowrotek 28 cm, dwa takie tunele z rurki, słoik z piaskiem, no normalnie domek, w którym ona właśnie śpi. No i tutaj wszędzie są porozsypywane ziółka. Tu jest jej karma, czyli mikserama pomieszana z karmą Futter Paradis Hamster Menu. Czyli jest miks rama Hosan z Dżungaren oraz Futter Paradis Hamster Menu. Pod biurkiem jest reszta rzeczy. Tutaj mam ziółka, więc tak. Zacznę Wam pokazywać odtąd. Tutaj są zioła podstawowe dla królika. Tutaj zioła podstawowe dla chomika. Liść truskawki, maliny i porzeczki. Babka lancetowata i zielone pole. Tutaj jest reszta jedzonka. Babka lancetowata pierwsza, babka lancetowata druga, koniczyna, zioła podstawowe chomik, zioła podstawowe królik, rura, której nie używam, suszone warzywa i jabłko, kuweta, której nie używam, resztka karmy Futter Paradis, bałwatek lub bławatek, próbka karmy Futter Paradis, pusty pojemnik na zioła, pojemnik z mchem z Futter Paradis, kora z Futter Paradis, owsiane zdrówko z Lily Farm, mączniki, piasek z Bepharu. Swoją drogą ten piasek zrobił małą rankę przy oku właśnie kulce. Na szczęście ona się już goi. I ostatnią rzeczą jest sianko. Kto tu wyszedł? Myszka, kuleczka. Dzień dobry. O, dzień dobry.
Cześć! No, jak widać, przez tą kwarantannę całą ona się o wiele bardziej do mnie oswoiła, tak jakby bardziej pozwala mi tak jakby zbliżać rękę do niej i tak dalej. No, a więc ja z Kulką chciałybyśmy Wam bardzo podziękować za obejrzenie tego filmiku. I mam nadzieję, że Wam się podobało, więc pa!